Szczęść Boże kochani, Shalom Alechem, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Dzisiaj tak krążą mi po głowie pewne słowa i staje mi przed oczami obraz Matki Bożej z Kibeho. Nie wiem, czy znacie. Matka Boża z Kibeho objawiła się dziewczynką i prosiła o modlitwę koronką do siedmiu boleści Matki Bożej. Dlaczego staje mi obraz? Ja mam coś takiego, że mi się miksują w główce pewne tematy. Ja to <laughs> nazywam puzzle Boże, gdyż w niedzielę w zeszytach Miłości Pełnych na Blisko Rahamim siostra Gaudiaska czytała takie moje ukochane fragmenty dzienniczka, w tym 786, w którym Maryja mówi do Faustynki, że ona chociaż była matką Jezusa, to nie uniknęła siedmiu mieczy boleści, które przeszyły jej duszę. I tu mi od razu stoi obraz właśnie Matki Bożej z Kibeho, która prosiła o modlitwę koronką do siedmiu boleści. Nieraz były takie filmiki, w których opowiadałam, może Wam kiedyś opowiem. Dlaczego to mi się tak łączy? Ponieważ w piątek jadę z mamą. Raz w roku jest coś takiego u sióstr benedyktynek w Staniątkach, w opactwie. Tam jest taki cudowny obraz właśnie przepiękny Miriam, Matki Bożej Siedmiu Boleści. I ja jakby tam trafiłam i po prostu Matka Boża Siedmiu Boleści tak mocno ujęła moje serce. Później poznałam wizerunek Matki Bożej z Kibeho i też tak bardzo ujął moje serce i właśnie to się wszystko mi połączyło, że Matka Boża prosi o modlitwę koronką do siedmiu boleści. Takim niesamowitym też czasem był czas, ja kocham Nazaret u Miriam i tam też kocham Matkę Bożą Kalwaryjską, tam jest obraz obok, zaraz na dziedzińcu w Nazarecie są na murku takie obrazy Matki Bożej i tam jest Matka Boża Kalwaryjska. Ja sobie kiedyś z nią usiadłam, bo chciałam zrobić sobie z nią zdjęcie i po powrocie do domu właśnie połączyły mi się fakty, poznając Matkę Bożą Siedmiu Boleści ze Staniątek, Matkę Bożą z Kibeho, zobaczyłam, że właśnie obok Matki Bożej Kalwaryjskiej na tym zdjęciu w Nazarecie jest też obraz Matki Bożej Siedmiu Boleści. No i właśnie w tym dzienniczku jest ten fragment 786, teraz o Matce Bożej Siedmiu Boleści i ona też mówi do Faustynki, żeby się nie broniła, że Bóg w stosownej chwili sam stanie w jej obronie. To mi bardzo w życiu pomagał ten fragment.
I dalej jest też fragment, w którym Pan Jezus mówi, że sam sprawia trudności, ale sam w odpowiednim czasie On je rozwiązuje. Ja tak ufam, że to On do końca nie sprawia tych trudności, tylko tak jak u Hioba, On dopuszcza je po to, żebyśmy zostawali oczyszczeni, żeby może też wypróbować trochę naszą wierność. Czy wtedy też jesteśmy wierni, czy tylko w takich momentach chwały, kiedy jest hura, hura, hura. Ale dlaczego to? Bo wraca mi obraz, właśnie teraz udostępniam Wam dużo z pielgrzymki mojej 2 lata temu z Grecji. To była moja taka pierwsza pielgrzymka objazdowa autokarem z moim kierownikiem duchowym, ojcem Romanem Szulcem, z którym w ogóle myślałam, że się nigdy w życiu nie spotkamy, ale okazało się, że on ma jechać na pielgrzymkę z Opola, został zaproszony jako przewodnik. No i ja stwierdziłam, że muszę go poznać w rzeczywistości, bo na Białoruś pewnie raczej nie dotrę, więc zapisałam się na tą pielgrzymkę. I tam zdaje się, ale na stówę nie jestem pewna, puszczali film o cudach eucharystycznych i właśnie pokazywali w miejscu, tam gdzie Matka Boża Siedmiu Boleści, że tam jakieś wojsko napadło na taki murzyński miejsce, gdzie dużo murzynów i kościół tam był. I złapali kapłana, ale kapłan zdołał się wyrwać jakoś i dużo ludzi schowało się w kościele. I ten kapłan wystawił Najświętszy Sakrament w tym kościele. I ludzie adorowali Jezusa. I w jakiś cudowny, Boży sposób, całkiem niespodziewanie te wojska nagle ni z tego, ni z owego się wycofały. Taka ogromna moc Bożego Sakramentu. A dzisiaj mamy wspomnienie świętej Klary. Święta Klara często jest pokazywana z hostią w ręce, gdyż jak takie legendy krążą, ona już schorowana była, kiedy obroniła 2 razy Asyż przed najazdem Saracenów. Wyszła z Najświętszym Sakramentem i po prostu przed kościół i ten blask tak oślepił te wojska, że one się wycofały i w taki sposób uratowała Asyż. Święta Klara też jest patronką telewizji i radia. To jest takie niesamowite. Kiedy już nie mogła uczestniczyć w mszy świętej, to jakby na telebimie na ścianie widziała mszę świętą sprawowaną przez świętego Franciszka. No takie cuda Boże, puzzle Boże. Bardzo gorąco polecam modlić się koronką do Siedmiu Boleści. Bardzo gorąco polecam odwiedzić zakon benedyktynek w Staniątkach. Zobaczyć obraz oczy Miriam, posłuchać sióstr, jak tam opowiadają. Właśnie w tym roku akurat w czwartek i piątek są takie dni otwarte, że można nawet zwiedzić klasztor sióstr benedyktynek od środka. No i ja się zapisałam, mam zamiar zabrać mamę i tam pojechać.
No i co? Po prostu jeżeli masz czas i w twoim mieście, gdzieś w kościółku jest adoracja, to Pan Jezus cię tam zaprasza. Pobądź z Nim, po prostu z Nim pobądź. Nie musisz odmawiać żadnych modlitw, nie musisz nic mówić. Po prostu wpatruj się w tego, który patrzy na ciebie, który kocha ciebie, który chce ciebie tam przytulić. I zobaczysz, jak takie przebywanie z Panem na adoracji zmieni twoje życie. No to tyle. Błogosławionego dnia. To da, to da, to da po hebrajsku. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Błogosławionego dnia.